Pierwszej konferencji przed galą Fame MMA 14. Jesteśmy dosłownie kilka dni po 13. I w sumie chciałem zacząć od tego. Panowie, jak oceniacie ostatni event? W internecie są różne głosy. Jednym się bardziej podobało, drugim mniej. Dużo osób mówi, że jedna ze słabszych gal ostatnio. I chciałem też usłyszeć wasz komentarz w tej sprawie.
Znaczy, no ja na samym początku chciałbym wszystkich serdecznie przywitać tutaj osoby, które są z nami, jak i oczywiście widzów przed monitorami. Na pewno jeżeli chodzi o Fame 13, no to 13 jest dość pechową liczbą i gala na pewno potoczyłaby się znacznie inaczej, gdyby nie fakt, że było tyle kontuzji. No, to miało ogromny wpływ jakby na overall całokształt gali, nie?
No ale ja również chciałbym się przywitać ze wszystkimi. Witam bardzo serdecznie. Ja uważam... Dziękuję, dziękuję.
Brawa dla Sylwka.
Ja uważam, że kontuzje jedno, ale dużo osób oczekiwało większych emocji od walki Adrian Polak kontra Amadeusz Ferrari.
Ja też, Sylwester, oczekiwałem więcej emocji od tej walki, na pewno.
I też dużo osób się spodziewa, że teraz będzie ich kolejna walka, no limit, ale jednak zapadła taka decyzja, że chłopaki na 14 nie walczą. Dlaczego?
No to żeby nie było, że tylko ja gadam, to może Wojtas teraz.
Damy czas, aby spokojnie wrócili do zdrowia, aby wrócili do pełnej sprawności, w szczególności Amadeusz, jak wiesz, miał kontuzję. Chcemy też, aby troszkę odpocząć z emocjami i na pewno wrócą ze zdwojoną siłą, jak nie nawet ze potrojoną siłą na kolejną galę.
Jakby ja jeszcze dopowiem tylko, że nie rezygnujemy z tego zestawienia ogólnie, tylko z racji tego, że jakby materiał został wyczerpany w tym momencie, jeżeli chodzi o tą walkę, nie chcemy też wprowadzać takiej monotonii, nie? I gadaliśmy oczywiście z chłopakami, tam wszystko jest dogadane, więc nikt nie został tutaj poszkodowany, ale poczekajmy na galę kolejną, nie na tą, tylko na następną i na pewno będzie coś ciekawego. Może wymyślimy coś innowacyjnego jeszcze do tego.
Natomiast trzeba przyznać, że karta walk na tą galę, myślę, że śmiało mogę powiedzieć, że jest to najbardziej zasięgowa karta walk z naszych wszystkich gal oraz zdecydowanie najbardziej medialna karta walk w historii polskich freak fightów.
W historii Fame, no.
Dobrze, zanim przejdziemy dalej, chciałbym zaprosić na scenę gościa, zawodnika, który wygrał na ostatniej gali Fame MMA 13, Doja Rama. Także zapraszamy na scenę.
Robert Sutonator Pasut!
Witamy ciebie, Robercie. Jak widzisz, tłum na ciebie reaguje bardzo pozytywnie, jak i pewnie widzowie przed monitorami. Robercie, bardzo się cieszymy, że dołączyłeś do naszej rodziny. Jak widzicie, nie sprowadzam tylko samych zamulaczy, ale też takie asy. Zaufaliśmy tobie, bardzo się cieszymy. Dlatego chciałbym tobie oficjalnie w imieniu Federacji Fame MMA wręczyć oto te klucze do Fame Rama.
Wielkie brawa.
Yeah!
A z racji tego, że Dodge Ram stoi przed hotelem, Robercie, zapraszamy do twojej fury. Na razie.
Korzystając z tego, że teraz mamy chwilę przerwy na ten moment, kiedy Robert tam doczłapie, bo to jest spory i tak dalej.
To Sylwek, to ja się zapytam. Jak ktoś znajdzie okulary moje złote, to przynieście.
Ale to jest prawdziwe
Zgubiłem, zgubiłem.
Na pewno.
złoto?
Zgubiłem.
Okej. <laughs> Nie pogadamy. Ja mam do ciebie, Boxdel, pytanie, bo Adrian u mnie na kanale w rozmowie ze mną zarzucił ci, że trochę nakierunkowałeś widownię i był wręcz wkurzony, że to nie on wygrał ten samochód, bo jednak gdzieś tam mówiłeś, że zwycięzca walki Ferrari Polak dostanie auto. Skąd decyzja?
No to może zacznijmy może najpierw od tego nakierunkowania. To jest też idiotyczne ze strony Adriana trochę, że mówi o tym ukierunkowaniu, że ja powiedziałem, chłopaki, to jest trochę idiotyczne, że Adrian powiedział, że ja ukierunkowałem ludzi, bo tam w pewnym momencie jak już... O, teraz skupiamy się na czymś innym.
Tutaj Robert Pasut pokazuje, bo on coś wymyślił, jakąś propozycję ma dla was i na tej stronie widzowie mogą sobie wejść i sprawdzić, co Pasut...
Na dodgerampampam.com.
Tak, to jest trochę słabo widoczne, to fajnie jakby ktoś wkleił ten adres na czat i tam jest właśnie propozycja dla włodarzy.
Czuję, że ta strona wypierdoli ta strona.
Ale no to odpowiedz za chwilę, jeśli chodzi o Adriana Polaka, bo teraz zobaczmy, jak Robert cieszy się ze swojego auta.
Teraz tam w galerii widziałem ciekawe zdjęcia.
Mamy to.
Moi drodzy, już teraz mamy ponad 200 tysięcy widzów, więc chyba dzisiaj idziemy na rekord, ale Boxdel, dokończ swoją myśl.
Tak, dokończę od razu swoją myśl. Na samym początku chcę się ustosunkować do twojego pierwszego pytania, mianowicie jeżeli chodzi o ukierunkowanie widzów, żeby to Pasut wygrał. Rzeczywiście mogło to tak zabrzmieć, ale później na samym końcu ludzie sami zaczęli bez mojego nawet tej inicjacji skandować po prostu, że to Sutonator powinien wygrać. Ja się oczywiście przyznaję, przyznawałem się na wywiadach i przyznałem się już wcześniej, że zajebałem małego babola, jeżeli chodzi o te auto i o tą nagrodę. Z tego względu, że powiedziałem, że to albo Polak, albo Ferrari wygra, bo uważałem, że nic nie jest w stanie jakby przebić już tego zestawienia i tych dymów, które zostały wygenerowane od konferencji pierwszej do drugiej.
Tak, i myślę, że gdyby walka była emocjonująca i ciekawa dla widza, tak jak obiecali, to faktycznie zwycięzca zgarnąłby auto, ale z racji tego, że jednak chyba pierwszy cios padł po 40 albo 50 sekundach, no to widzowie jednak byli trochę zawiedzeni.
No tak, no to dla mnie osobiście to była taka walka, która mogłaby być tam półeczkę wyżej od walki Kizo-Arab, jeżeli chodzi właśnie o nich i poddali oni wątpliwości jakby też po prostu cały ten konkurs i no, oczywiście wygrany tego zestawienia został przez nas wybrany, czyli Adrian Polak, i dobraliśmy jeszcze osobę, która była całkowicie zaangażowana jakby w promocję gali, w kreatywne pomysły, czyli po prostu Pasuta. I chcieliśmy zmierzyć to decybelomierzem, kto zasługuje na te auto. Ludzie wybrali Pasuta, no i ja już bym nie chciał jakby ciągnąć tego tematu dalej. Nie?
Tak, ja uważam, że Pasut wygrał auto zupełnie zasłużenie, tylko po prostu chciałem się dowiedzieć, co myślisz o tych zarzutach ze strony Adriana Polaka. Dzięki.
Tak, wszystko mamy wyjaśnione. Słuchajcie, zapraszamy was na pierwszą część konferencji, odsłaniamy pierwsze karty. Uwierzcie mi, że nie będziecie zawiedzeni.
Przywitajmy zawodników pierwszej.